Cześć, witaj na kanale CCZ, czyli Czas Coś Zrobić. Ja jestem Marcin i zapraszam Was na dzisiejszy odcinek, w którym poszukamy alternatywy dla Parkside'a, dla marki Parkside. W dzisiejszym odcinku przetestujemy wiertarko-wkrętarkę marki MEEC Tools model 8199. Zapraszam na film. Jakieś 3 miesiące temu wypatrzyłem sobie na promocji w markecie Jula taką oto wiertarko-wkrętarkę. Za jakieś 100 zł ona kosztowała, z bogatym wyposażeniem, ponieważ mamy tutaj w zestawie 50 bitów i 20 wierteł, więc dosyć sporo akcesoriów mamy w zestawie. Więc postanowiłem sobie zamówić taką wiertarko-wkrętarkę do testów, sprawdzić, co jest ona warta. No i czy jest właśnie alternatywą dla produktów marki Parkside, no bo jak zauważyliście, produkty marki Parkside już wychodzą w coraz gorszej jakości, a taki MEEC może by się okazał fajniejszy. Ale czy się okazał? Postaram Wam się opowiedzieć w dzisiejszym filmie. Natomiast zaczniemy może teraz od parametrów technicznych i co mamy w środku, co kryje nasze pudełeczko poza tą wiertarką-wkrętarką. Więc jedziemy! Idzie za tą białą pleksą. Zrobimy tak. Kryją nam się bity. Sorry, brudne są, ale no były używane. Jak widzicie, mamy tutaj zestaw 50 bitów. Dodatkowo w środku, jak sobie otworzymy naszą walizeczkę, mamy 20 wierteł, przedłużkę do bitów, ładowarkę wraz z zasilaczem, no i samą wiertarko-wkrętarkę 12V z jednym akumulatorem. Jeżeli chodzi o budowę, mamy tutaj 19-stopniowe sprzęgło i 20 przełączenie wiercenie. Biegi 1, 2, przełącznik lewo, prawo, czyli standardowo każda wiertarko-wkrętarka. Dodatkowo tutaj mamy wbudowane po lewej stronie diody sygnalizujące stan naładowania naszego akumulatora. I z przodu mamy małą diodę doświetlającą miejsce pracy. Futerko plastikowe. Urządzenie zrobione, wykonane jest moim zdaniem bardzo dobrze. Fajnie się trzyma w dłoniach. Wyważone jest, możemy sobie fajnie ją postawić na, jak widzicie, na stole, nie przewraca się.
Prędkość obrotowa na biegu pierwszym od 0 do 400 obrotów na minutę, na biegu drugim od 0 do 1300 obrotów na minutę. Moment obrotowy 20 Nm jest to maksymalny. Zakres wiercenia w stali 6 mm, w drewnie 20 mm. Uchwyt wiertarski od 0,8 mm do 10 mm. No i urządzenie jest zasilane 12-woltowym akumulatorem.
Bateria, słuchajcie, wygląda trochę jak w starych Parkside'ach, ale już sprawdzałem, niestety nie pasuje. I to urządzenie jest wyposażone w baterię 1,5 amperogodzinną. I niestety nie ma do niego zamienników i nie da się dokupić drugiej baterii. Czas ładowania takiej baterii jest to 5 godzin, więc sporo. Słuchajcie, wkręty z PAX 40-25 mm. Wstawimy ją może na sprzęgiełku dziesiątce. No i sprawdzimy, jak wkręca. Bez problemu. Pięknie, bez problemu. Ale to są małe wkręty, spróbujemy coś większego. Słuchajcie, dwa wkręty 6 na 70. Pierwszy bieg i jedziemy. Aha, sprzęgło na 16. To może coś większego, sprawdzimy, jaka faktycznie jest mocna. Słuchajcie, sprzęgło na wiercenie, pierwszy bieg, wkręt ciesielski 6 na 120 i jedziemy.
Z delikatnym oporem dała radę. Słuchajcie, jak zwykle nie ma miękkiej gry, czyli wkręt ciesielski 8 na 220. To jest dużo za dużo moim zdaniem dla tej wiertarko-wkrętarki, do tego maleństwa, ale sprawdźmy rzeczywiście, czy da radę, czy nie da rady. Słuchajcie, nie ma co już jej męczyć, tak jak widać nie dała rady, zostało. Zaraz sprawdzimy. Około 10,5 cm. Chyba nie jest źle, jak na takie maleństwo. Dobra, słuchajcie, widzieliście, wkręcać wkręca. Może trochę powiercimy. Dobra, wiertło do drewna z zestawu wezmę największe, ósemkę. Wiecie co? Badziewie. Jeżeli chodzi o wiertła, to są badziewne. Ósemka w sosnę. Nie, no tragedia. Tragedia. Ja nie wiem, co z nimi jest. Czekajcie, wezmę sobie jakieś inne. Tu mam powiedzmy dziesiątkę. Dziesiątkę Wolcrafta, bo mam... O. Zobaczcie. Z tym wiertłem. Wkrętarka nie daje rady, ale samo wiertło. Zobaczcie. Także wiertła zestawu nadają się do ekspozycji. No dobrze, no to weźmy sobie jeszcze może wiertło Forstnera. 35 mm, takie pod, może pod zamki meblowe. Sprawdzimy, czy da radę wkrętarka.
Słuchajcie, no da radę, ale to jest straszna męczarnia dla tego urządzenia, więc nie będę już jej bardziej męczył i wracamy na podsumowanie. Słuchajcie, szybkie podsumowanie, mam nadzieję, że będzie szybkie. Wiertarka wkrętarka z Juli za 100 zł. Co można o niej powiedzieć po dzisiejszych testach, po 3 miesiącach użytkowania? Jak widzieliście, wierci, wkręca, to co powinna robić, robi. Wady? Przede wszystkim bateria 1,5 amperogodzina na dzień dzisiejszy nie da się dokupić w sklepie drugiej, nie da się kupić gdzieś w sieci drugiej baterii, a i koszt i czas ładowania tej baterii jest 5 godzin, więc moim zdaniem mocno dyskwalifikuje tą wiertarko-wkrętarkę, przynajmniej jako jedyną w warsztacie. Bo wyobraźcie sobie, że skręcacie meble i w pewnym momencie, w połowie waszej pracy rozładowuje się ta wkrętarka i co? Sięgacie po śrubokręty. Nie po to się kupuje takie urządzenie. Takie jest moje zdanie. Co do akcesoriów, jak widzieliście, wiertła, przynajmniej te do drewna, w metalu nie sprawdzałem. Słabej jakości, mocno słabej jakości. Nie wiem, czemu one nie chcą wiercić, co z nimi jest nie tak. Bitów nie sprawdzałem, ale mam wrażenie, że są z tego samego materiału co reszta. Cena 100 zł, jak wspomniałem, przy tej ilości akcesoriów. No dobra, słuchajcie, do skręcania mebli się to nada, do jakiejś grubszej pracy w drewnie, nawet nie grubszej, pracy w drewnie, skręcania jakichś altanek, czy jakichś, nie wiem, ogrodzeń, chyba słabo. Ja wiem, to ma 20 Nm, ale tutaj, jeżeli chodzi o akcesoria, też mogą długo nie wytrzymać nam. I czy to urządzenie będzie jakimś zagrożeniem dla marki Parkside? Myślę, że nie, bo sam Parkside jest mocno rozbudowany, jeżeli chodzi o serię 12V. No i myślę, że ten MEEC nie jest w stanie zagrozić tej marce. Czy jest dobrą alternatywą? Słuchajcie, ja osobiście bym jej chyba drugi raz nie kupił.
No bo jak wspomniałem, 5 godzin ładowania troszeczkę dyskwalifikuje ją w moich oczach. Co do jakości pracy na niej nie mam żadnych zastrzeżeń. To, co potrzebowałem, wkręcała, wierciła, więc tutaj nie mam się czego doczepić. Słuchajcie, dzięki za dzisiaj. Zapraszam jeszcze na kanał do Darka, do kanału Drewno Ino, bo Darek ostatnio robił podsumowujący film o wiertarko, wkrętarkach, wkrętarkach. Myślę, że fajnie mu wyszedł ten film. A co u mnie za tydzień? Będzie test alternatywy dla wkrętarek akumulatorowych, czyli wiertarka zasilana sieci 230 V, przewodowa. No i zapraszam Was na następny tydzień i dzięki za dzisiaj. Cześć, hej!